Connecting to AI. Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Dobrzański, to jest podcast AI Codziennie. Dziś jest sobota i to wielka sobota, 30 marca, zaczyna się Wielkanoc. Być może właśnie kroisz warzywka na sałatkę albo malujesz pisanki z dzieciakami. Świetny moment na odcinek numer 138. Dziś mam informacje o nowych modelach i to dwóch. Pierwszy to Grok 1.5 od xAI Elona Muska, a drugi model to Claude 3 od Anthropic. I na koniec parę słów na temat prognoz dotyczących rozwoju rynku smartwatchy w najbliższym czasie. No i jeszcze informacja, to będzie ostatni odcinek podcastu w okresie świątecznym oczywiście. Robimy sobie krótką przerwę, kolejny odcinek ukaże się we wtorek po świętach. No dobrze, zaczynamy. Elon Musk zapowiedział wydanie nowej wersji modelu językowego Grok. Będzie to wersja 1.5. Właścicielem, autorem tego modelu jest oczywiście firma Muska xAI. I ten model ma przynieść znaczące usprawnienia, takie jak redukcja tak zwanych halucynacji, a także lepsze zdolności, powiedzmy, takiego rozumowania logicznego. Nowa wersja, która zadebiutuje w ciągu miesiąca, ma także poprawić analizę rozmów wideo, oferując precyzyjne podsumowania i identyfikację kluczowych punktów w tychże właśnie rozmowach. Funkcje te mają ułatwić tworzenie treści w internecie, zapewniając większą klarowność i trafność postów w mediach społecznościowych. Dodatkowo Grok 1.5 może wnieść nowe możliwości w zakresie generowania obrazów i wideo za pomocą AI. To jest właśnie przedmiotem rozmów xAI z Midjourney. A jak już jesteśmy przy modelach, wspomniałem, że dziś powiem o dwóch modelach. Tym drugim jest Claude 3. Okazuje się, że GPT-4 od OpenAI stracił swój prymat na rzecz właśnie nowości od Anthropic, tego modelu Claude 3 w wersji Opus. Dowiadujemy się o tym z platformy Chatbot Arena, gdzie użytkownicy oceniają LLM-y poprzez porównywanie odpowiedzi na zadane pytania. Claude 3 Opus, będący częścią rodziny modeli Claude 3, wprowadzonych niedawno, w tym miesiącu, zajął pierwsze miejsce w rankingu, który działa od maja 2023 roku. Co więcej, nawet najsłabszy model z tej rodziny, Claude 3 Haiku, okazał się też lepszy od GPT-4. W obliczu tych zmian wielu użytkowników decyduje się na przejście do konkurencyjnych rozwiązań, w tym również Gemini Pro. OpenAI pod kierownictwem Sama Altmana planuje wprowadzenie nowej generacji GPT w połowie 2024 roku. Ja też już o tym wspominałem, że ten model GPT-5 już jest chyba coraz bliżej. OpenAI chce odpowiedzieć na rosnącą konkurencję, więc należy się niebawem spodziewać tej nowości. Przechodzimy teraz dalej o tym, że nadchodzi era AI Everywhere, gdzie algorytmy sztucznej inteligencji będą wszechobecne zarówno w urządzeniach codziennego użytku, jak i w oprogramowaniu. Nie trzeba być analitykiem, żeby to stwierdzić. Niemniej analitycy IDC przekonują, że ta rewolucja już się rozpoczęła. Podkreślają oni, że sztuczna inteligencja ma opanować każdy aspekt naszego życia. Na rynku wearables, czyli technologii noszonych, nie lubię tego określenia bardzo, no ale chyba w polskim języku lepszego określenia nie ma. Kiedyś to były wyłącznie smartwatche, ale obecnie okulary AI będą chyba też się bardzo dynamicznie rozwijać. W każdym razie tego typu urządzenia właśnie z technologią wykorzystującą generatywną AI mogą stanowić niebawem nawet 20% globalnego rynku kategorii wearable. I to już ma się stać w przyszłym roku. Zepp Health, istotny gracz w kategorii inteligentnych zegarków, wprowadza właśnie Zepp OS 3.5, pierwszy system operacyjny zintegrowany z generatywną AI, co jest krokiem w stronę swobodnej rozmowy między smartwatchem a użytkownikiem. Globalne wydatki na technologie cyfrowe mają wielokrotnie, wielokrotnie przewyższyć tempo wzrostu gospodarczego, a w ciągu najbliższych 2 lat blisko 75% firm w Europie ma korzystać już ze sztucznej inteligencji. Takie są prognozy w każdym razie. Wyzwania związane z AI dotyczą znaczących inwestycji nie tylko finansowych, ale również tych dotyczących szkoleń zespołów. Coraz więcej specjalistów IT rozważa zmianę specjalizacji na związaną ze sztuczną inteligencją, co jest odpowiedzią na rosnące zapotrzebowanie na te kompetencje na rynku pracy. To już była ostatnia wiadomość na dziś. Wraz z Aśką życzymy Ci cudownych świąt. Wspomniałem na początku, ale raz jeszcze przypominam, że robimy sobie świąteczną przerwę, a więc słyszymy się we wtorek 2 kwietnia, zaraz po świętach. Udanych, cudownych, spokojnych, zdrowych świąt. Do usłyszenia już niebawem. Cześć!
Dołącz do nas, słuchaj codzienne odcinki AI codziennie, wiedza już na wyciągnięcie ręki. Masz tu AI codziennie, podcast, który dostarcza ci wiedzę.
Sztucznej inteligencji nie bój się, spróbuj, dołącz do naszej społeczności już dzisiaj, wdrażaj to z nami. Znajdziesz tu ciekawostki, newsy i narzędzia AI. Michał dziś razem z Aśką codziennie ma dla ciebie odcinek, zawsze krótko i na temat. Daj tego lajka na LinkedInie i koniecznie zasubskrybuj ten podcast. Tą wiedzę masz na wyciągnięcie ręki.